Mam takie poczucie, jakbym utknęła, jakbym przez natłok różnych sytuacji czy czynności nie mogła pójść dalej. No wiem, że mam jakąś misję, znaczy misję, no wiem, co chcę robić dalej, a nie mogę, bo
Co? Co pani chce robić, pani Magdaleno?
ja bardzo głęboko siedzę w ziołach i staram się naturoterapię i
No i na co pani czeka?
robię to wszystko, ale jakkolwiek chcę pójść dalej, jakąś decyzję podjąć, to wydarza się coś w naszej rodzinie. Albo jakiś wypadek, albo jakieś dziecko miało operację na oczy. Różne, różne takie. Jak podejmuję już decyzję, że już chcę zacząć coś robić, to albo jestem tak okropnie zmęczona, albo coś się wydarza i mnie powstrzymuje, nie mogę pójść dalej.
Dobra. Sytuacje sprawiają, że nie mogę iść dalej. Kiedy chcę podjąć decyzję i iść dalej, cały czas zdarza się coś, wydarza się coś, co mnie powstrzymuje. Dlaczego tak się dzieje?
Tak, i tu się uruchomiło właśnie z tych takich doświadczeń też tego bólu, właśnie wcielenie, które właśnie jest związane z torturami.
Powiedz mi coś więcej.
No to jest Kościół katolicki, inkwizycja, przesłuchania.
Dobra, i to też ją powstrzymuje przed tym ziołolecznictwem i tym?
Jest tak.
No.
Tak. I szczególnie z tym kręgosłupem, no pojawiało się to takie koło, co łamało.
No.
Bardzo długo ją torturowali. W końcu,
Jak nas wszystkich. Tylko że jej się to połączyło w tym życiu, wiesz, i dlatego jest takie aktywne, chociaż ja też chyba usuwałam te rzeczy. Okej, to ją też powstrzymuje przed tym, żeby pójść tam. To jest kolejny taki powód, który trzyma ją w miejscu, żeby nie być tą zielarką, bioenergoterapeutką, bo to zakrawa na wiedźmę.
tak, a mniej więcej dokładnie tym się zajmowała.
Mhm. Dlatego uruchamia się to wcielenie.
A
No.
że miała przez to, co stosowała, miała dobre zdrowie, a inni wokół akurat tam była jakaś choroba, to stwierdzili, że jest wiedźmą <clears throat> i że to w ogóle jej wina.
No i dlatego,
I znowu mamy winę.
no tak, też
Jak ma na imię tam?
Marlene.
Jak ją łapią?
Czy oni nie łapią, oni przechodzą po prostu i wiedzą, gdzie ona mieszka. Przychodzą do jej domu.
Ktoś ją zdradza? Jak się to odbywa? Idź mi do tyłu. Sprawdź mi proszę jedną rzecz.
Widzę kapłana, który tam jest, w tej, bo to jest taka, no, większa wioska.
No. Poczekaj, kapłana, czyli kogo? Księdza z Kościoła katolickiego.
Katolickiego, tak.
Okej, czyli księdza, no.
Tak. Tak. I on to zgłasza.
Bo to rozumiem, że to są czasy takiej inkwizycji, czyli takiej chrystianizacji, można powiedzieć, tak?
Mhm. Tak.
Okej. On podaje jej miejsce zamieszkania, czyli on wskazuje na nią.
On. Dokładnie tak.
Dobra, opowiedz mi dalej,
No, łapią ją, widzę, że zaprowadzają do takiego budynku, no, takiego jak tam, jak ratusz, coś takiego. I tam są wstępne, jakby zadają jej pytania, ona się nie przyznaje, więc postanawiają ją torturować. I następnego dnia to się zaczyna.
jak długo przechodzi przez te tortury?
6 dni.
Umiera?
Ona się przyznaje, bo już ma dość tortur.
No to tak czy siak, się przyznaje, nie przyznaje, tak czy siak umierałyśmy. <laughs> Okej, rozumiem, że te tortury kończą się śmiercią, tak?
Tak, zostaje na końcu zabita.
To jest jej dom, to miejsce, w którym ona mieszka, rozumiem?
Mhm. Tak.
Idź mi bardzo cię proszę do Marleny przed tym, jak ten ksiądz będzie chciał dać znać o niej. Idźmy tam, dobra? Jak będzie chciał.
Mhm.
Rozumiem, że ona pomaga ludziom, rozumiem, że ona pomaga ludziom poprzez ziołolecznictwo, czy jest taką wiedźmą, można powiedzieć, tamtych czasów.
Tak.
To, co ona chce w tym życiu robić, to jest tam, tak?
Mhm. Tak.
Okej. Rozumiem, że to również powstrzymuje ją przed tym, żeby dzisiaj się tym zajmować. To jest kolejny powód.
Tak.
Przywitaj się z Marleną, proszę. Ja liczę do 3, chcę, żebyś ją dotknął za rękę.
Mhm.
Zapytaj ją, proszę, czy ona chce poznać najbliższą przyszłość, gdybym mogła to zrobić, żeby ją zmienić.
Uśmiechnęła się, podała rękę.
Ja liczę do 3, a ty pokaż jej, bardzo cię proszę, co ją czeka.
Tak.
1, 2, 3.
Zbladła. Mówi, że nie może w to uwierzyć.
Marlenko, czasy są ciężkie. I ty dobrze o tym wiesz, na pewno słyszałaś już niejedno. Jedyną możliwością, ponieważ to jest przyszłość, która jeszcze się, jedna z wielu przyszłości, która jeszcze się nie wydarzyła, proponuję spakować swoje rzeczy i wynieść się z tego miejsca. Do lasu. Najlepiej, na jakiś czas.
No i zaczęła przysięgać, że ona nie ma nic wspólnego z diabłem.
My nie jesteśmy inkwizytorami, my jesteśmy magami i wiedźmami. Nie przychodzę do ciebie, żeby cię osądzić, tylko żeby cię uratować. Proponuję ci ucieczkę, możliwość zmiany rzeczywistości twojego życia. Jeśli tego nie zrobisz i nie wyprowadzisz się teraz, jeszcze ta sytuacja się nie zdarzyła, ale jeśli zostaniesz w tym miejscu, ona się zdarzy. Zapakuj swoje rzeczy i wynieś się do innego miejsca. Jak na razie przez ten okres czasu będziesz musiała na jakiś czas zatrzymać w tajemnicy to, co robisz. Takie czasy dzisiaj przyszły.
Zrozumiała. Jest dalej w takim szoku, ale wraca do domu.
Dobra, sprawdź mi rzeczywistość. Ona się wyprowadza stamtąd?
Tak, ucieka do innego miasta, zmienia imię, nie zajmuje się już tym, wychodzi za mąż.
Wow! Dobra. Rozumiem, że nie kończy na torturach.
Nie kończy.
Jedna ocalona więcej. Dla nas oczywiście ocalona dla dzisiejszych czasów. Okay. Maciuś, wyjdź stamtąd, proszę. Popatrz na to trochę inaczej. Nie wiem, czy do tego potrzebna ci jest dłuższa ścieżka, czy krótsza. Nie mam bladego pojęcia. Wiem, że to w sobie nosisz, że tym jesteś, więc powinna być dość krótka. Powinna być na tyle u ciebie znajoma ta ścieżka, że powinnaś z łatwością po nią wyciągnąć ręce. Twoja moc i możliwości leczą świat. To, że ty się od tego odsuwasz i wszystko, co się dzieje wokół, sprawia nie tylko brak mocy twojej i możliwości na to życie, które przyniesie spełnienie, ale wielu różnym ludziom. To nie jest tylko twoje, to jest też tych, którzy będą przychodzić po pomoc. My nie leczymy dzisiaj tylko siebie. My przychodzimy też leczyć innych. Nieważne, czy to są twoje dzieci i będziesz potrafiła to robić tak, to jest moc wiedźmy.
Nic nie dzieje się bez przyczyny i musisz na to w ten sposób popatrzeć. Wyobraź sobie, że kiedy idziesz tą ścieżką i idziesz do swojej mocy, którą bardzo dobrze znasz, wyleczysz swoją córkę w mgnieniu oka. Robisz tak, czarujesz, niech się to tak nazywa, i twoje dziecko jest zdrowe. I to jest ta ścieżka. I stąd są te wydarzenia. I tobie nie wolno o tej ścieżce zapomnieć. Jesteś wiedźmą. Koniec, kropka. Jakkolwiek będziesz tych ludzi leczyć, nieważne jak, to to jest twoja ścieżka. I na tej ścieżce, jako prawdziwej wiedźmy, która ma moc, nie ma prawa nic stanąć na przeszkodzie. To ty decydujesz o tym i mówisz temu nie. To jest twój test. Moje testy były również. Trochę inne. Ja mogłam zarobić miliony. Miałam możliwość zarobienia milionów złotych. Mówię o grubych milionach. To był mój test. Co ja wybieram? Co wybierasz? Ja dostałam marchewkę, ty dostałaś bat. Nieważne, co dostajemy, ważne jest, co wybieramy. Jeśli ktoś cię testuje, wydarzenie, oni cię będą sprawdzać całe życie, pamiętaj o tym. Te światy sprawdzają, testują cię, czy jesteś gotowa. I ty musisz tam stanąć jako wiedźma i powiedzieć bez względu na wszystko, ja zdecydowałam, kim jestem. To jest moja moc. Wtedy każdy test odpadnie. Mnie już nikt nie proponuje milionów, bo oni znają moją odpowiedź. Ta marchewka nie zadziałała. To był mój test. Twój jest trochę inny. Każdy ma inaczej. Ale tobie jest nie wolno z tej ścieżki zejść, bo twoje ciało pokazuje ci cały czas dokładnie to samo. To jesteś cała ty. Nie dasz rady z tego zrezygnować. Wszystko i tak się teraz zmieni. Ale ja chcę, że kiedy ten test kolejny przyjdzie, to ty masz stanąć jak prawdziwa wiedźma, być w mocy i powiedzieć: nie, moi drodzy, to się już skończyło, mnie to już nie zatrzyma i wtedy to odpuści. Wszystko zacznie odpuszczać. Będziesz testowana, wszyscy jesteśmy testowani na tej ścieżce. Rozumiesz, co chcę ci powiedzieć?
Mówi, że tak.
Wiesz, kim jesteś?
Tak. Dobra, już nie mamy tamtej ścieżki, gdzie na horyzoncie jestem, tylko jest na miejscu. Wygląda to jak taki kamienny krąg, a w środku jest taki jakby kryształ górski zawieszony w powietrzu, jakby pośrodku tych kamieni wokół.
Nic panią Magdalenę tak nie boli w sercu, w środku, jak brak spełnienia na tej ścieżce. Nic. To jest to, co pani tęskni. To jest to, co się cały czas wyrywa tutaj do życia i cały czas jest potrzeba tego. Nic innego tak nie boli jak to. Naprawdę. To jest pani droga. Musi pani w nią już, już wyruszyć. Nie jutro, nie za tydzień, nie za 50 lat. Bezwzględnie. Zobaczy pani, wspomni pani Magdalena mnie kiedyś, kiedy pani przejdzie pierwszy test swojej ścieżki i pani nie odpuści, wszystko się posypie. Cała struktura.
Wbrew pozorom bycie tym kimś, bycie kobietą mocy, wiedźmą, polega na testowaniu. Wszyscy magowie to mieli, wszystkie wiedźmy to miały. Ponieważ świat, który przynależy do tego świata, gdzie my przynależymy do tego świata, on musi panią przetestować, pani musi być na to gotowa. Bo pani musi zbierać w sobie moc. Tylko gotowość i pokazanie innym swojej gotowości pokaże pani samej, ile ma pani mocy w sobie. A potem jest tylko do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Maciuś, powiedz mi, jak z tym ciałem?
Mhm. Skończona.
Dobra. Jak ona się czuje?
Mówi, że nawet nie jest w stanie określić tego, co czuje. To jest takie uczucie spełnienia, a jednocześnie chęci dalszej drogi, dążenia.
Oto to. Widzisz, no i to jest wszystko, czego tobie brak. Żadnych wymówek. Żadnych więcej wymówek. Koniec.
Mówi, że najwyższy czas.
O to chodzi. Mnie się też tak wydaje.
Mówi, że w tym wszystkim zapomniała o sobie.
Oto to. A dlaczego?
Wydawało się jej, że wszystko inne wokół jest ważniejsze.
Oto to. Dlaczego?
Mówi, że żyła taką nadzieją, że jak wszystko wokół będzie dobrze, to wtedy o sobie pomyśli. Ale to się nigdy nie stało.
I nigdy się nie stanie. Nie ma w życiu tak, żeby wszystko wokół było dobrze. Życie to nie jest bajka. Życie jest wszystkim. Jest. Ty musisz to jako wiedźma też pojąć. Składa się z czerni i z bieli. Składa się ze zmartwień i ze szczęścia. Składa się z miłości i z braku jej. Wszystko to jest życie. Życie to jest ciągły ruch, ciągła zmiana. Wszystko to, co się w nim dzieje. I całego go trzeba kochać, ale nie wolno nigdy o sobie zapominać. Jeśli będziesz czekać ze sobą do momentu, kiedy wszystko będzie dobrze, jakkolwiek, no to musi być ta ścieżka musisz odwrócić na odwrót, czyli co musisz zrobić? Ty musisz zwrócić na siebie uwagę, popatrzeć w głąb siebie, odnaleźć siebie, przestać o sobie zapominać i stawiać siebie na innym, na dalszym miejscu. Wtedy odwrócisz znowu po raz kolejny rzeczywistość. Tak robią wiedźmy. Tak czarujemy świat. Odmieniamy go wokół siebie, odmieniamy wokół siebie rzeczywistość, ale to my robimy.
Tylko ona jeszcze mówi, że właśnie to, że się tak negatywnie oceniała, sprawiło, że w ogóle rozpoczęła pracę nad sobą.
Bardzo dobrze. To był początek, on musi się skończyć.
Mhm.
To, że cię to zmotywowało, każdy z nas tak ma. Czyli przychodzi moment, kiedy doświadczamy ogromnego cierpienia i bólu, po to tylko, żeby zwrócić twarz w tym kierunku, w którym powinniśmy być.
I to jest normalne, ale to nie może trwać wiecznie. To musi być tylko moment, a ty masz się tam podnieść z kolan. Teraz przyszedł czas na to, żeby skończyć już z tym, bo to już ci nie jest potrzebne. Teraz musisz tylko iść i robić swoje, nic więcej. Cierpienie musi się skończyć. To jest negatywna energia, która będzie stale obniżać twoją wartość i twoją moc. Za każdym razem, kiedy to czujesz, masz odwrócić głowę w słońce i nakarmić się słońcem i nigdy więcej twarzy nie trzymać w cieniu.
No i taka myśl na koniec mi przyszła z tym wszystkim, że moc jest we mnie.
No.
<chuckles>
Oczywiście. <laughs> A gdzie? <laughs> Przecież nie, przecież pani Magdaleny moc nie jest we mnie ani nigdzie indziej.
No.
Ja mam swoją.
No, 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 no tak, właśnie, dokładnie, no.
<laughs> Każdy ma swoją wewnątrz moc. Chodzi o to, żeby ją obudzić.
Tak.
Chodzi o to, żeby ją nawet nie tyle, w ogóle generalnie chodzi o to, żeby sobie o niej przypomnieć i jakby poprzez przypomnienie zrozumieć i obudzić jakby, tak? To jest od uświadomienia sobie. Wiem, kim jestem, dokładnie wiem, kim jestem, dokładnie wiem, co potrafię. I tam się buduje wiedźma, wiedźma mocy, kobieta mocy, tak? Nieważne, wiedźma, jakkolwiek to nazwać. Chodzi o to, że my, i dlatego to wcielenie się też pojawiło, bo ono ma wpływ na to życie. Czyli to, co to zawsze takie wcielenie, które się uaktywnia, niestety uaktywniło się z złamaniem na kole i tak dalej, okej, to niesie za sobą również ten impact, tak?
Mm.
Ale przez to się również uaktywnia w tym życiu, ponieważ to jest wskazówka do mojej ścieżki spełnienia. No ale pani o tym wie, to nie muszę pani Magdalenie o tym mówić.
Mm. No tak.
No to wszystkiego dobrego, moja droga wiedźmo. Maciuś, dziękuję ci za twoją pracę. <chuckles>
Dziękuję bardzo.
No dziękuję, no.
Dziękuję.
Buziaki.
Do widzenia.
Powodzenia wam dalej, no. Pa.
No, no.
<laughs>
<laughs> Również powodzenia.
No, dzięki, pa.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.